Po roku czasu zdałam konto fundowane, dostałam dofinansowanie na 10 tysięcy dolarów i zaczynam działać. Wchodząc do Take Profit dałam sobie 5 lat na to, żeby zobaczyć, czy to jest dla mnie, czy to nie jest dla mnie, czy z tego będzie chleb, czy z tego nie będzie chleb. I ja jestem w większym szoku, <laughs> chyba największym, że mi się udało tyle osiągnąć po pierwszym roku. Bo ja jestem od 18 lat w Anglii i szukałam czegoś, co mogłabym robić bez względu na to, gdzie jestem i jakiś powrót do Polski mi się tam po głowie mi chodził i mówię, muszę coś znaleźć w swoim życiu, jakąś drogę, którą będę mogła robić, coś, co będę mogła robić gdziekolwiek. Więc nie miałam czegoś takiego, że mówię, nie, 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 to nie dla mnie. Po prostu bałam się troszeczkę tego, że tego jest dużo, że ja tego nie ogarnę. Ale z tyłu głowy miałam ten czas, który ja sobie dałam. Ja nie powiedziałam, że ja muszę to zrobić w miesiąc. Ja sobie sama powiedziałam, że jestem w stanie poświęcić parę lat na to, żeby do tego dojść, żeby rozkminić co i jak. No i okazało się, że wystarczył mi rok i jest nieźle.
Dobra, cześć wszystkim, witam serdecznie z tej strony Franek Rumak, jest ze mną Ewelina. No i Ewelina jest po takim no, fajnym kroku milowym, bym powiedział, bo się udało uzyskać dofinansowanie na trading. Jakbyś mogła troszeczkę nam powiedzieć, co to w ogóle za dofinansowanie, jak się udało je uzyskać i w ogóle co się ostatnio wydarzyło w twoim życiu tradingowym, że tak powiem.
Ojejku, no wydarzyło się bardzo dużo, bo ja sobie, zacznijmy od tego, że wchodząc do Take Profit dałam sobie 5 lat na to, żeby zobaczyć, czy to jest dla mnie, czy to nie jest dla mnie, czy z tego będzie chleb, czy z tego nie będzie chleb. I ja jestem w większym szoku, <laughs> chyba największym, że mi się udało tyle osiągnąć po pierwszym roku.
Mega.
Bo poświęciłam trochę czasu, były wzloty i upadki. Po roku czasu zdałam konto fundowane, dostałam dofinansowanie na 10 tysięcy dolarów i zaczynam działać. I to jest, ja powiedziałam komuś tam, że to jest dopiero mój pierwszy krok, że będzie lepiej, będzie jeszcze głośno o Ewelinie <laughs> w Take Profit.
No.
Ale przeszłam to, nie?
No już mi się wydaje, że jest głośno. A powiedz mi, czy ty w ogóle dołączając do Take Profit miałaś kiedyś styczność z tradingiem, czy zupełnie nie?
Nie, nie, nie. Ja szukałam jakiegoś sposobu na życie, bo ja jestem od 18 lat w Anglii i szukałam czegoś, co mogłabym robić bez względu na to, gdzie jestem i jakiś powrót do Polski mi się tam po głowie mi chodził. I mówię, muszę coś znaleźć w swoim życiu, jakąś drogę, którą będę mogła robić, coś, co będę mogła robić gdziekolwiek. I na Instagramie znalazłam Sylwię, którą znałam osobiście, bo byłam jej klientką na rzęsy i pooglądałam ją przez chwilę. Posłuchałam, mówiła o rzeczach, o których ja nie miałam pojęcia. Wiedziałam tylko, od czasu do czasu mi wpadało w ucho bitcoin, bitcoin, Ethereum, to było wszystko. No więc ja byłam całkowicie zielona. Jak poszłam na pierwszy tydzień tego takiego wstępnego, takiego darmowego wejścia do akademii, Pierwsze 2 dni były super, bo nie było technicznych spraw, było super, co macie zrobić, gdzie macie wejść, a potem się zaczęły schody, ale po roku czasu jestem tu, gdzie jestem, więc dałam radę, ale nie miałam pojęcia zero, zero, zero.
No dobra. No dobra, a powiedz mi właśnie, Ewelina, na samym początku, nie miałaś może jakichś takich obaw, że to, nie wiem, oszustwo, to nie działa, jakaś piramida finansowa, że to za trudne, czy cośkolwiek takiego, czy powiedziałaś sobie, dobra, wchodzę, zobaczymy?
To znaczy tak, nie bałam się, że to jest piramida finansowa, bo jakbym namacalnie znała osobę, do której się zgłosiłam. To nie był ktoś ze świata show biznesu, internetu, to była Sylwia, którą ja znałam. Jakby co, to ja bym ją znalazła tam w tym <laughs> Exeter. Jakby się okazało, że to był spam. Ale nie, ja wiedziałam co i jak. Ja też troszeczkę ją obserwowałam. To nie było tak, że ja od razu pierwszy zobaczyłam jej jakąś tam storkę na Insta i od razu do niej zadzwoniłam. Ja ją troszeczkę obserwowałam, jak to tam wygląda. Nie miałam oczywiście zielonego pojęcia, ale tak zagadałam. Sylwia mi wszystko wytłumaczyła. Akurat się nam nadarzył ten tygodniowy wstęp za darmo. Mówi: Ewelinka, wejdź sobie, zobacz. Po pierwszym dniu do mnie zadzwoniła, ja taka podjarana, tak, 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 to jest super. Za 2 dni do mnie zadzwoniła, a ja mówię, nie, Sylwia, ja sobie z tym nie poradzę. Jakie świece, o czym oni mówią? Trafiłam do Przemka, który mówił językiem jak do finansowców. Ja mówię, ja nie wiem, ale ona mówi, spokojnie, jesteśmy pod telefonem, grupa jest świetna, pomagamy sobie. Więc nie miałam czegoś takiego, że mówię, nie, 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 to nie dla mnie. Po prostu bałam się troszeczkę tego, że tego jest dużo, że ja tego nie ogarnę. Ale z tyłu głowy miałam ten czas, który ja sobie dałam. Ja nie powiedziałam, że ja muszę to zrobić w miesiąc. Ja sobie sama powiedziałam, że jestem w stanie poświęcić parę lat na to, żeby do tego dojść, żeby rozkminić co i jak. No i okazało się, że wystarczył mi rok i jest nieźle. Bo dla mnie jest naprawdę nieźle.
No dobra, powiedz.
<laughs>
No na pewno jest nieźle i to nie tylko pewnie dla ciebie, ale powiedz mi właśnie, jak wyglądały te początki, bo mówisz, że na początku te świeczki i tak dalej, to się pewnie złapałaś za głowę. Jak wyglądał to, nie wiem, pierwszy tydzień, pierwszy miesiąc?
Tak. To znaczy się tak, od spraw, jeżeli jak weszłam do akademii i pierwsze kroki, wchodzenie, wszystko jest super, bo mamy wstęp jest bardzo prosty, jeżeli go robisz stopniowo. Krok za krokiem wdrażasz się. Powiedzieliście, kiedy mam sobie na MT5 wejść, co mam sobie zrobić na MT5, co i jak. Dostajemy polecenia. Na razie sobie rób wklej, kopiuj, wklej i jest dobrze, więc to nie były takie bardzo skomplikowane rzeczy. Zaczęło się troszeczkę, jeżeli ja już wychodziłam na wykłady i na live'y i było mówione, tu i tu, tu mamy opór, tu mamy wsparcie, tu jest OB, tu jest fair value gap. Mówię, co? O czym do mnie mówią? Więc Wchodziłam na live'y, nie mając jeszcze tej całej wiedzy, no bo chciałam już tego troszeczkę też liznąć, bo mówię, szkoda mi czasu na to, żeby najpierw robić wszystko od podstaw. Chciałam też zobaczyć, jak to wygląda od środka, od spraw technicznych, że my tam już jesteśmy i cały go live wygląda tak, że tutaj nam edukator powiedział, tu robimy to, tu jest to, tu będzie opór, tu jest wsparcie, jak to przebijemy. Więc ja tego słuchałam, dobra, wysłuchałam live'a, a potem 2 godziny siedziałam i robiłam po prostu wszystkie po kolei, od pierwszego, wszystkie, jak to, Boże, wyleciało mi słowo, po prostu przerabiałam wszystkie po kolei tematy od początku, od wstępu, od oporów, od wyrysowania trendu, górki, dołki, higher high, lower low. No, ale początki nie były łatwe, no ale niestety, jeżeli to jest dla mnie nowość, no to nie dziwmy się, że ja od razu załapię wszystko, co jest co, nie? Początki były ciężkie, ale to też nie było tak, że ja tylko poświęciłam jak na razie rok czasu na coś, czego nigdy w życiu nie, ja nie byłam nigdy w życiu związana z finansami.
No tak.
Ja nigdy w życiu nie miałam do czynienia z bankowością, nie miałam do czynienia z jakimiś bilansami, ze stratami. Nic, to było dla mnie wszystko nowe.
No, fajnie.
Więc
No dobra, to powiedz mi, komu byś poleciła w ogóle zainteresować się tradingiem, a komu na przykład byś nie poleciła? Czy są takie ludzie właśnie, którym byś raczej odradzała i czy są tacy ludzie, którym byś polecała?
każdy powinien spróbować czegoś nowego. Bo jeżeli nie spróbujemy, to nie wiemy, czy my się w tym sprawdzimy, czy my się nie sprawdzimy. Ja też nie wiedziałam, że ja się tak zajaram tym wszystkim. Bo dopóki nie spróbujesz, to nie wiesz. I jeżeli ja spróbowałam i ja wiem, że to jest to, co ja chcę robić, więc ja w następnej, jeszcze zostały mi 4 lata do moich 5 lat i pewno i tak nie wyjdę z Take Profit, <laughs> jeżeli jeszcze będziemy, ale będę już na innym poziomie. Jeżeli nie spróbujesz, to nie wiesz, czy coś straciłeś. Więc wydaje mi się, że jest to, każdy powinien spróbować. Ktoś mi mówi, ale nie, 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 to nie jest dla mnie. A skąd wiesz, że to nie jest dla ciebie? Jeżeli ty tego nie spróbujesz, to jest tak samo jak ze sportem. Jeżeli nie zaczniesz czegoś robić, to nie wiesz, czy to lubisz robić. To jest tak samo jak z jedzeniem. Jeżeli nie spróbowałeś sushi i nie możesz powiedzieć, ja go nie lubię, skoro go nie spróbowałeś.
No tak.
Bo się okazuje, że może to będzie twoje ulubione danie. Więc jeżeli nie spróbujesz, to nie wiesz. I wydaje mi się, że trading, inwestycje są dla ludzi, którzy mają poukładane w głowie.
Dokładnie, czyli
Przede wszystkim. Ale tego my się też uczymy. To nie jest, tak mi się wydawało, że ja mam poukładane w głowie, ale nie. I wychodzą jakieś takie rzeczy, z których się sama siebie nie podejrzewałam, ale tego się też uczymy. Mamy wsparcie, mamy mindsetowe sesje, gdzie naprawiamy tą naszą głowę, bo jednak każdy ma coś tam za uszami, <laughs> co powinien naprawić.
no tak, no mi się wydaje, że jakby głowa tutaj najważniejsza, no nie, no bo strategia strategią, te skanery skanerami, wykłady wykładami, ale jeżeli jednak, wiesz, nie jesteś wystarczająco jakby dorosła na to wszystko, no to możesz robić głupoty, no nie?
Tak. Tak.
Oj, tak, tak, tak. I chyba każdy z nas. Każdy z nas na jakimś tam początku, na jakimś wstępie robił głupoty, mądrzejsi, przecież ja wiem lepiej, nie?
Tak.
Gdzie tam edukator, który ma 10 lat doświadczenia, on tam się nie zna, ja to wiem lepiej. No, a potem było, Boże, żeby poszło do góry, żeby poszło do góry, nie? A szło na dół.
No, często tak jest.
No. Także no, głowa jest tutaj najważniejsza, więc pewno to też jest jakimś takim odznacznikiem, czy to jest dla każdego. Jeżeli ktoś ma problemy i nie ma poukładane, nie ma jakiejś takiej dyscypliny wewnętrznej, to pewno nie jest trading dla niego, bo to łatwą ręką można dużo stracić.
No ja właśnie zawsze mówię nowym osobom, na przykład jak przychodzi do mnie osoba, która jest zainteresowana i ja często gdzieś tam właśnie pytam, jak jest rzecz typu mam kredyt, nie mam pieniędzy, wiecznie się śpieszę i tak dalej, to ja mówię spokojnie, trading nie jest dla ciebie, ty będziesz tracić pieniądze, to jest po prostu bez sensu. Wróć za miesiąc, za dwa, za pół roku, za rok, ale zrób sobie przynajmniej jakąkolwiek poduszkę finansową i poukładaj swoje prywatne sprawy, no bo te emocje no, będą wpływać na wyniki w tradingu, no nie?
Tak.
Zgadzasz się z tym?
Dokładnie, dokładnie, bo w momencie, kiedy sobie ja wszystko sobie tak jakby poukładałam na półeczkach, wszystko było tak, że poukładałam sobie swój dzień. Wiedziałam, że mój dzień wygląda tak, że rano jestem, do południa jestem w pracy, przychodzę, biorę sobie psiura na spacer, układam sobie głowę, jestem zrobione, mam rzeczy, które są najważniejsze dla mnie i siadam do komputera. I ja wiedziałam wtedy, że to jest mój czas. To nie było takie, wsiądę, coś tam zrobię i uciekam. Albo tu pies mi skomli, bo coś nie. W momencie, kiedy ja sobie wszystko poukładałam, wiedziałam, co jest co, ile mam czasu dla siebie, nagle się okazało, że to ruszyło.
Super.
Czyli dyscyplina i jakieś takie poukładanie sobie swoich spraw, bo z doświadczenia wiem, że emocje są bardzo złym doradcą.
To prawda. Dobra, Ewelina, ostatnie pytanko i cię puszczam. Ten wywiad puścimy sobie na YouTubie. Czy na dole w opisie mogę wrzucić linki do twoich social media, do Facebooka?
Oczywiście, oczywiście możesz, oczywiście możesz.
Dobra, fajnie. To ja nie zabieram więcej czasu, raz jeszcze dziękuję. No i co, trzymam kciuki, żeby kolejne 4 lata były jak najwięcej profitowe.
Dzięki. Pa, pa.
<laughs>
Oczywiście będą, będą i się tego trzymamy.
Będą. Dokładnie. Pozdrawiam, dużo zdrówka, cześć, trzymaj się, hej.
Dzięki, pa.